I akcja! Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, VideoZLasu w tych czasach postapo. Mamy dziewiętnastego marca dwa tysiące dwudziestego roku. Żyjemy w takich oto szałasach, ponieważ opanowała nas pandemia. <laughs> Nie no, oczywiście się śmieję, żartuję, ale śmiać się trzeba w tych czasach pandemii. Paniki bardziej bym powiedział. Um, I właściwie paniki to się dopiero zaczęło. Sarna, ale poleciała pięknie. Eee, o i druga. Nie pokażę wam, bo to jest za daleko i nie mam takiego zooma. Różnie ludzie reagują. Niektórzy śmiertelnie poważnie podchodzą do sprawy. Eee, niektórzy lekceważąco, niektórzy się śmieją, eee, a niektórzy racjonalnie. I wychodzę z założenia, że najbardziej co możemy, e, jak możemy zareagować w tej chwili, w czasach koronawirusa, e, to jak najbardziej zdroworozsądkowo. Nie panikujmy. Panika to jest najgorsza rzecz, jaka może być, nie tylko pod kątem, pod względem koronawirusa, ale pod każdym innym. Nie karmić się negatywnymi wiadomościami. I nie będę się tutaj rozwodził na temat samego koronawirusa, czy to jest faktycznie taka niebezpieczna choroba, no bo przecież na grypę umiera więcej ludzi, na inne choroby umiera więcej ludzi. E, tutaj mamy jakieś tam przypadki. Dobra, nieważne, <laughs> bo nie o tym, nie o tym wideo. O, już karetka po mnie jedzie. Tak, wypowiedziałem się w temacie i już po mnie jadą. <laughs> Daleki też jestem od jakichś teorii spiskowych, aczkolwiek rozejrzyjmy się troszeczkę szerzej, zauważmy, e, co się dzieje poza koronawirusem, poza straszeniem nas e, epidemią, jak to dotyka gospodarki, jak to dotyka rynków. I o tym właśnie chciałem się wypowiedzieć troszeczkę w tym VideoZLasu. Właściwie o przygotowaniu, o naszym przygotowaniu albo nieprzygotowaniu. Dlaczego większość ludzi nie była przygotowana na tą całą sytuację? No bo jak każdy <laughs> normalny człowiek <clears throat> żyliśmy sobie z dnia na dzień, e, no nie, nie snując w głowie, tak, że e, jakichś czarnych scenariuszy, że przyjdzie coś takiego. Zawsze jednak staramy się jednak myśleć gdzieś tam pozytywnie, że nie będzie żadnej wojny, że nie będzie żadnego głodu, że nie będzie żadnego wirusa, że nie będzie żadnej takiej akcji, jak jest teraz. Ale to pokazuje też drugą stronę tego medalu, tak zwaną panikę, kiedy dowiedzieliśmy się o całej sytuacji. No to się zaczęło, tak? Zaczął się bieg do sklepów po <laughs> zmasowany atak na e, rolki papieru toaletowego, na makarony, ryże i tak dalej, i tak dalej. W ogóle niektórzy podchodzą do tego troszkę e, w temacie apokaliptycznym, tak? Jakby się zbliżała nie wiadomo jaka wojna. A ja myślę, że nie ma co popadać znowu, znowu w jakieś paranoje, tak? Typu e, nie wyjdę z domu, bo jest skażone powietrze. No to nie jest, to nie jest Czarnobyl. <laughs> Aczkolwiek będąc kilka lat temu w Czarnobylu, zwiedzając miasto Prypeć, e, odnoszę wrażenie, że dzisiaj ludzie bardziej panikują niż e, wtedy grupa, z którą jechałem. Aczkolwiek no, to jechała też grupa świadomych ludzi, tak? E, tego, że tam jest e, bezpiecznie i niebezpiecznie. <laughs> Dlatego podchodźmy do tego zdroworozsądkowo. E, co powinniśmy robić teraz, w tych czasach, jak to brzmi, e, w tych czasach, dzięcioł zastukał, w tych czasach pandemii, w tych czasach, kiedy e, siedzimy w domu, tak? No nie wszyscy, Łukasz chodzi po lesie. <laughs> E, swoją drogą paradoks polega na tym troszeczkę też, że mm, mamy tak, mamy zalecenie siedzenia w domu. Oczywiście, no tu chodzi o nierozsiewanie ewentualnego wirusa. Natomiast paradoks polega na tym, że dużo ludzi pracuje i pracować będzie, bo zakłady muszą jechać. Drugim takim paradoksem, drugim takim paradoksem jest to, że boimy się gdzieś tam, boimy się tej epidemii, boimy się zarazić, boimy się o nasze zdrowie, ale tak naprawdę nic nie robimy w tej kwestii. Wydłużyły się co prawda kolejki do apteki, nie tylko wydłużyły się pod tym kątem, że stoimy półtora metra teraz od siebie, ale ludzie zaczęli to co zawsze, dzieje się to co zawsze. Kiedy coś się dzieje, reagujemy jak coś się dzieje, nie jesteśmy przygotowani wcześniej. E, tak samo gromadząc teraz żywność, zapasy jedzenia, e, też gromadzimy to dalej to samo niezdrowe jedzenie, bo teraz siedząc w domach i odżywiając się w większości cukrem, e, no nie będę tu się rozwodził na temat zdrowego odżywiania, cukrem, alkoholem i tak dalej, no to nie pomagamy sobie jakoś tak specjalnie, tak? Taki przykład tylko podam, gdzie wczoraj wrzuciłem informację o webinarze odnośnie odporności, odnośnie poprawy odporności, jak przygotować się, jak być teraz, jak dbać teraz o odporność swojego organizmu w czasach pandemii, to Praktycznie nikt nie zareagował. No bo po co to? Po co mi? Po co dbać o odporność? Ja będę siedział w domu i jadł to co zawsze, <laughs> pił to co zawsze i, i jakoś to będzie. I tak podchodzi do tego masa ludzi, do tego całego tematu obecnie. Jakoś to będzie. Każdy myśli, że jakoś to będzie, że tydzień, dwa i wszystko wróci do normy i pójdziemy z powrotem do pracy, wrócimy do tego trybu sprzed A P O. <laughs> Śmieję się oczywiście, nikt tego nie wie, w jaką stronę to pójdzie. Aczkolwiek może to troszkę zamieszać rynkiem gospodarczym, e, gospodarką ogólnie, bo już dzisiaj, tak, e, restauracje, e, zakłady fryzjerskie, nie wiem czy wszystkie, tak, ale no część ludzi musi teraz siedzieć w domu. Kto pracuje, ten pracuje. Kto nie pracuje, ten albo jest zadowolony, bo siedzi w domu, albo jest niezadowolony, bo nie zarabia pieniędzy. I na to też nie byliśmy przygotowani. No dobra, Łukasz, gadasz, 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 powiedz coś mądrego. <laughs> Jak się przygotować? Co teraz robić? Co robić w tych trudnych czasach? No czy trudne? No pewnie trudniejsze, tak? Bo musimy mm, dostosować się do nich. Właśnie, co, co robić? Dostosujmy się. Dostosujmy się do danej sytuacji. Moim zdaniem najgorsze, co może być, to siedzieć z założonymi rękami i czekać, czekać, aż wszystko wróci do normy. Oczywiście nie jesteśmy w stanie zmienić całej sytuacji, nie, nie jesteśmy w stanie e, znieść tej całej pandemii, <laughs> anulować tego, wczytać sobie save'a, tak, załadować poprzedni stan gry i jechać od nowa. Nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Jesteśmy w stanie jedynie się dostosować do sytuacji. No i jak to robić? Jak to robić? No wiecie, każdy czeka na gotowy przepis. Eee, ja powiem prosto. Jeżeli siedzisz w domu teraz, jeżeli masz więcej czasu, bo wcześniej e, twoją wymówką było nie mam czasu, jestem zarobiony, pracuję, a jeżeli teraz nie pracujesz, siedzisz w domu, masz tego czasu więcej, to zrób coś ze sobą. Szukaj nowych możliwości. E, szukaj nowych możliwości przykładowo zarabiania, tak? Bo jeżeli teraz siedzisz i boisz się o swoją pensję, bo nie pracujesz, no to zainteresuj się, poszukaj jakichś innych możliwości. Eee, zacznij się rozwijać, zacznij czytać książki, zacznij szukać wyjścia z sytuacji. Eee, najgorsze, co większość ludzi niestety potrafi, to dostrzegać problemy, narzekać na te problemy, zamiast szukać rozwiązań. Bo oczywiście, kiedy sytuacja jest trudna, często czujemy się, że mamy związane ręce, że nie możemy nic zrobić, ale czemu tak zakładamy od razu? Poszukajmy możliwości, innych możliwości. To, co już wspominałem, ja obecnie mm, pracuję E, pracuję, no, robię dużo rzeczy, e, prowadzę vloga, bloga, rozwijam sobie swój biznes e-commerce od kilku miesięcy, a od niedawna też działam w fotowoltaice i teraz co? Też mógłbym narzekać, tak, bo kurczę, no jak ja teraz będę pozyskiwał klientów, jak ja będę z klientami się spotykał. E, I zamiast, zamiast siedzieć na dupie i płakać, zamiast e, płakać nad problemem, to szukam rozwiązań, tak? I umawiam się, pozyskuję klientów też w internecie, szukam, spotykam się z ludźmi też przez internet, tak? Taki audyt fotowoltaiczny jesteśmy w stanie zrobić online. Już wczoraj taki przeprowadzałem i jak najbardziej to działa. Dostosowuję się do danej sytuacji. Przed całym pacjentem zero wielokrotnie już nagrywałem, moje filmy są na YouTubie, można obejrzeć o tym, jakie możliwości niesie ze sobą internet, jak powinniśmy dzisiaj internet wykorzystać jako narzędzie, czy to do e, pracowania nad swo- swoją marką, czy to do sprzedaży, czy to do pracy właśnie, generalnie do e, generowania sobie dochodu. Dzisiaj widzę taki trend, że ludzie szukają teraz e, jakiejś pracy właśnie z domu, jak pracować z domu, jak ja mogę zacząć pracować z domu. Nie każdą branżę da się przełożyć na online, ale przykładowo, jeżeli, nie wiem, jesteś fotografem, jesteś fryzjerką, jesteś restauratorem, no to też możesz wykorzystać swoją wiedzę. Też możesz choćby założyć bloga, choćby prowadzić vloga, choćby mm, zacząć robić jakieś kursy w temacie fotografii, w temacie fryzjerstwa, w temacie gotowania i tak dalej, i tak dalej. I to też można sprzedawać, to też można e, spieniężyć, to też można e, na tym zrobić fame. E, możliwości jest naprawdę dużo, tylko trzeba troszeczkę się rozejrzeć. Masz teraz czas, jeżeli nie pracujesz, wykorzystaj ten czas, zamiast siedzieć w domu, e, <laughs> zamiast siedzieć w domu, no, trzeba w tym domu siedzieć. Możesz wyjść do lasu, możesz e, pomyśleć, poczytaj książki, e, zrób jakiś kurs internetowy. Masz internet teraz, zamiast siedzieć i zabijać czas, zabijanie czasu to jest najgorsze, co możemy w tym momencie robić. E, I nie tylko w tym momencie, ale zawsze zabijanie czasu to jest najgorsze, najgorsze, co może być, bo niestety mamy ograniczone życie, mamy ograniczony czas, a zabijać czas to jest grzech dla mnie. Dlatego wykorzystaj ten czas dobrze. Yy, zacznij się edukować. Postaw na rozwój osobisty. Odnajdź siebie. Teraz zatrzymaliśmy się, można powiedzieć, w tym biegu. Yy, poszukaj siebie gdzieś tam, bo gdzieś tam może się zagubiłeś, zagubiłaś. I może warto się odnaleźć w tym całym chaosie. Okej, będziemy powoli kończyć to wideo, bo nagadałem się, nagadałem. Może ktoś coś z tego dla siebie weźmie. E, jeszcze trzeba zrobić rundkę po lesie, przebiec się.
pozachwycać się tym wspaniałym miejscem, posłuchać ptaszków, a właśnie wstaje kolejny piękny dzień. Eee, tyle z mojej strony. Szukaj, szukaj możliwości, nie zakładaj rąk, e, nie płacz, nie popadaj w panikę. A jeżeli już naprawdę nie masz jakiegoś pomysłu na siebie, jak e, tutaj sobie poradzić z tą całą sytuacją pod kątem e, zarabiania właśnie, odezwij się do mnie. Ja cały czas jestem otwarty na współpracę z ludźmi, którzy szukają takich możliwości. Jeżeli chodzi o biznes e-commerce, w którym działam, myślę, że teraz jest tym bardziej jak najlepszy czas na to. Dlaczego? Ponieważ jest to biznes internetowy w oparciu o sklep internetowy, o firmę internetową. To druga sprawa jest taka, że jest również w oparciu o produkty, które dzisiaj w tych <laughs> czasach będą, są w zasadzie już na porządku dziennym. Mówię tutaj o produktach codziennego użytku, o produktach premium, a także o produktach, które właśnie, wczoraj był o tym webinar, a nikt nie chciał słuchać, o produktach, które nam pomogą zadbać o swoje zdrowie, między innymi o odporność, tak, czyli odpowiednia zdrowa suplementacja. Tyle w temacie ode mnie, więcej na moim kanale. Możesz sobie pooglądać inne filmy. Masz teraz czas. <laughs> Lecę, lecę. Jeszcze wpadnę tu do lasu, jeszcze coś tam nagramy. Tymczasem miłego dnia. Don't panic. Don't panic. Eee, I bierzmy życie w swoje ręce, bo, bo nie wiemy, co dalej będzie. A ja nie będę straszył tutaj, bo nie na tym rzecz polega. Straszenie no, może też pomaga w jakiś sposób, ale mamy tego już dość na co dzień. Teraz wystarczy włączyć telewizor i jesteście straszeni. No, dobrych przemyśleń, dobrych przemyśleń i zdrówka dużo. Trzymajcie się, hejo!